Mo.
Cześć, Miranda, a ty co porabiasz?
Ha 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 ha. Ba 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 ba.
Aha, robisz miksturę dla Mii, żeby się lepiej poczuła. O, Mia, tak mi przykro, że źle się czujesz.
Pati, pa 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 pa. Ma, eh, ah. Mo, ma.
O nie, chyba skończyły ci się jajka. Bez nich mikstura nie zadziała.
Ah, ba ba ba.
Hmm, może Maverick mógłby znaleźć jakieś i je tu przywieźć. Głowa do góry.
You. Wow.
Maverick? Hej, Maverick!
Wow. Wow, wow, wow.
Ha, pewnie mnie nie słyszałeś, tak głośno chodził twój silnik.
<laughs> Oh, oh.
Miranda właśnie robiła miksturę dla chorej Mii, ale skończyły się jej jajka. Czy mógłbyś znaleźć trochę dla niej? Doskonale. Zatem przygotujmy się do akcji.
Me, da da da.
<clears throat> Cześć, Malcolm.
Aha.
Dobrze się bawisz?
Hello.
<clears throat> Dobrze się bawisz?
Pada. Hmm? Huh?
Zobacz, przyjechał Maverick.
Aha.
Malcolm, mamy ważną misję.
Hmm?
Musimy znaleźć magiczne jajka. Są potrzebne do mikstury Mii.
Hmm.
Pomożesz nam?
Di-da-da. Ba-da.
Malcolm, zaczekaj na nas!
Wow. Mm. You. Hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
Świetnie, dołączyła do nas Miranda.
Oh. Uh-huh.
Dalej, moi przyjaciele.
Whoa.
Hooray.
Miranda twierdzi, że w tej jaskini mieszkają te magiczne ptaszki.
Hmm? Di-da-da. Ba-da.
Hej, Malcolm, Miranda jeszcze nie skończyła mówić.
Ah. Phew.
Wow, to z pewnością nie jest wesoły ptaszek.
Eh,
Ba-da.
Badaro?
Ah.
Hmm?
Mm?
Mama. Ah.
Huh.
Tam widać gniazdo. To właśnie tych jajek szukamy.
You.
Sądzę, że powinniśmy wejść na te drzewo i przyjrzeć się z bliska.
Para?
Mm-hmm.
Hmm.
Ah.
Oh.
Dulu?
Hmm. Uh-huh.
Hmm. Dulu?
Hmm.
Więc jak tam się dostaniemy?
Oh.
Hmm.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm. Hmm. Hmm.
Maverick, to jest bardzo niebezpieczne.
Mm.
Hmm. Eh. Hmm.
Aha, to dobry pomysł, Miranda.
Mm-hmm.
Oh.
Chłopaki, teraz musicie potrząsnąć tym drzewkiem.
Whoa.
Jajka już lecą.
Me? Oh.
Szybko, złapmy te jajka, nie pozwólmy, żeby się rozbiły. Uff, o mały włos.
Whoa.
To było niesamowite.
Uh-huh.
Okej, teraz musimy pomóc mi. Wracajmy do miasta.
Nay.
Uh-huh.
O, o, chyba nasz nowy kolega trochę się wkurzył. Wow, a to co było?
Badaro?
Oh.
Coś widziałeś, Maverick?
Hmm.
Te głazy zaczynają spadać. Przyjaciele, szybko uciekajcie!
Whoa!
Prędko, teraz w lewo. Wow, mało brakowało. Całe szczęście, że jajkom nic nie jest. Okej, wracamy do siebie.
Nay.
I nareszcie wyszło słoneczko.
Whoa.
Yay!
Hej, przyjaciele.
Me.
Uh-huh.
Macie w sobie tyle energii dzisiaj.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Me.
Hmm?
Way.
I nawet Malcolm jest w dobrym humorze.
Hadai.
Me?
O, cześć Mia! Jak to dobrze widzieć cię całą i zdrową, a w dodatku w świetnym humorze. Tak się cieszę. Do zobaczenia następnym razem, przyjaciele.
Mm. Oh.
Hej, chłopaki!
Jesteście podekscytowani mistrzostwami świata?
Oh?
Mówisz, że możemy zorganizować mistrzostwa w naszym mieście?
Aha.
To świetny pomysł! Jestem pewien, że Milo i Mitch nam pomogą. Oni uwielbiają piłkę nożną.
Aha.
Hej chłopaki, czy moglibyście nam pomóc? Maverick chce zbudować boisko do piłki nożnej.
Oh?
Tak, żeby nasze miasto mogło zorganizować mistrzostwa.
Ho ho ho.
Masz rację, te miejsce będzie idealne na nasze mistrzostwa. Okej, rozegramy trzy mecze. Maverick zagra z Malcolmem, a Max zmierzy się z Mike'iem. I w ten sposób zwycięzcy przejdą do finału. Jesteśmy gotowi?
Wow, wow, wow. Hmm. Yay!
Maverick zwyciężył w tym meczu.
Oh, wow.
Wygląda na to, że to Max wygrał. Maverick? Max? Teraz wygracie w finale.
Hmm. Oh. Oh. Hmm. Oh? Mm. Wow.
Maverick, to było imponujące. Wygrałeś nasz turniej. Spisaliście się dzisiaj na medal. Dobrze się bawiliście? Nie ma nic lepszego jak wspólna gra z przyjaciółmi. Miłej gry, przyjaciele. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, Mia, dokąd tak lecisz?
Ah.
<gasps> Mia, ty lecisz do góry nogami.
Huh? Hmm. Hmm.
Coś nie tak? Kończy ci się paliwo? O nie, to zła wiadomość.
Oh, balo. Mubala.
Oh.
Mia, lepiej szybko znajdź jakieś miejsce do lądowania.
Shamuhu. Mm.
Zobacz, tam jest jakaś wyspa. Dasz radę dolecieć.
Jesteś cała? Przynajmniej jesteś na ziemi. Ale teraz musimy zawiadomić Mavericka, żeby cię stąd wyciągnął.
Mhm.
Cześć, Maverick. Niezły z ciebie kozak.
Hey. Huh. Ha.
O, ktoś potrzebuje pomocy.
Uh. Uh-huh. Hmm. Uh-huh.
Mi skończyło się paliwo i musiała wylądować na tej bezludnej wyspie.
Oh.
Czy możesz ją stamtąd uratować?
Uh. Hmm. Uh. Eh? Hey. Ha.
Haha, to nie rekin, to tylko Marty.
Huh. Eh. Eh.
Marty, Maverick potrzebuje twojej pomocy. Mia jest uwięziona na bezludnej wyspie.
Ba ba ba. Oh. Amanao. Minama. Uh. Ah.
Zdołasz tam dopłynąć?
Na ba ba ba.
Doskonale. Zatem powodzenia.
Ooh.
Mia, czy ty już wcale nie masz paliwa?
Shamupu.
A więc w ogóle nie będziesz w stanie wznieść się w powietrze.
Mo balo. Ooh.
Ale na szczęście Marty płynie już z pomocą.
Ooh. Mm.
<gasps> O nie, to rekin!
Oh.
Marty, znowu nas nabrałeś.
Ah.
Jesteś gotowa na ratunek?
Mona, Mala.
Marty będzie cię ciągnął za sobą.
Oh.
Yy, Marty, chyba powinieneś trochę przyspieszyć. Wow, Mia! Zupełnie jakbyś jeździła na nartach wodnych.
Mm. Mama.
Ooh.
Ha.
Mia, Maverick ma dla ciebie paliwo.
Ooh.
Ha.
Wow.
Hmm. Hey.
Doskonała robota, moi przyjaciele. Spisaliście się na medal.
Ooh. Hey.
Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, chłopaki.
Ha ha. Yeah.
Co porabiacie? Wow, to gigantyczny dinozaur! Dobra robota, chłopaki. Co się dzieje? O nie! Mike, uważaj! Szybko, zawiadommy Mavericka. Maverick, szybko! Majka chce pożreć gigantyczny dinozaur! Mo i Mike budowali wielkiego dinozaura z siana, kiedy dinozaur nagle spadł na Majka.
Ma ma ma.
Pomoc z powietrza?
Da.
Masz rację, Maverick, znajdźmy Mię!
Hey. Ha ha.
Co tu się stało? Hej, Max, powiedz nam! Walka na poduszki z pierzem? Haha! Mia się z tobą bawiła?
Eh?
Haha, tylko mi nie mów, że to jest Mia! Haha, okej. Maverick, powinniśmy jechać, nie sądzisz?
Iba?
Ha? Okej, Maverick. To świetny pomysł!
Mama, pada.
Dzieci, Maverick potrzebuje waszej pomocy, żeby zdobyć dmuchawę. Pomożecie mu mówiąc dmuchawa.
Banana.
Gotowi?
Banana.
Raz, dwa, trzy, dmuchawa!
Minama. Hey. Ah.
Okej, a teraz, żeby zdjąć te wszystkie pióra z Mii, musimy dmuchnąć. Nabierzcie powietrza w płuca i dmuchamy! Musimy dmuchnąć mocniej. Jesteście gotowi?
Huh.
Raz, dwa, trzy, dmuchamy!
Ah.
Powinniśmy dmuchać dłużej. Gotowi? Raz, dwa, trzy!
Mm.
Hej, Mia, jak dobrze cię widzieć!
Oh.
O! Ha, dobry pomysł, Max! Już jesteście czyści.
Mama, nama.
Masz rację, Maverick. Mia, potrzebujemy twojej pomocy na farmie. Dzieci, Maverick znowu potrzebuje waszej pomocy.
Amala.
Musi użyć dopalacza, a żeby to zrobić, musicie krzyknąć dopalacz!
Hmm? Oh.
Trzy, dwa, jeden, dopalacz!
Oh.
Przyjaciele, Maverick już tu jest. Mo, możesz już przestać.
Banana, nam.
Wow, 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 już dobrze. To tylko Mike jest niecierpliwy.
Oh, ballon.
Haha, Mia, spokojnie. To tylko Mike próbuje się wydostać.
Ooh.
Dalej, Mia, z całej siły!
Mm. Hey.
Oczywiście, musimy pracować jako zespół. Raz, dwa, trzy, wszyscy razem! Jeszcze trochę, już prawie się udało. Dobra robota, przyjaciele! Dzieci, już wiecie, co robić. Głęboki wdech. Raz, dwa, trzy! Ha, ha, ha! Do zobaczenia!